Czy Twoja organizacja musi wyznaczyć inspektora ochrony danych I O D? Sprawdźmy to w około dwie minuty w kolejnym odcinku Wskazówek Zegarka. RODO jasno określa, kto ma taki obowiązek, przynajmniej jasno jest w punkcie pierwszym. A więc jodów muszą wyznaczyć wszystkie organy i podmioty publiczne, urzędy, gminy, powiaty i instytuty badawcze. Druga grupa to firmy, których główna działalność polega na przetwarzaniu, które ze względu na swój charakter, zakres lub cele wymaga regularnego i systematycznego monitorowania osób na dużą skalę. Główna działalność oznacza kluczowe operacje, które podmiot musi podjąć, żeby osiągnąć swoje cele. Z kolei przy ustalaniu dużej skali przetwarzania bierzemy pod uwagę między innymi takie czynniki jak liczbę osób, których dane się przetwarza, zakres danych, czas przetwarzania i obszar działania. Przykład? Firma produkcyjna zatrudnia tysiąc pracowników, ma dużą rotację kadrową. Mają dane wrażliwe, powiedzmy, że na dużą skalę, ale główna działalność fabryki nie polega na przetwarzaniu tych danych. No i dlatego do wyznaczenia joda nie będą zobowiązani. Jeszcze jakiś przykład? Proszę bardzo. Prowadzisz firmę ubezpieczeniową, a Twoja firma w ramach głównej działalności systematycznie analizuje zachowania klientów. Bardzo prawdopodobne, że wyznaczenie joda w Twojej organizacji będzie obowiązkiem. Trzecia sytuacja, gdzie RODO wymaga od organizacji wyznaczenia joda, to przetwarzanie znowu w ramach głównej działalności i na dużą skalę tak zwanych danych wrażliwych lub danych dotyczących wyroków skazujących i czynów zabronionych. Dane wrażliwe to takie dane jak na przykład informacje o zdrowiu, przekonaniach religijnych, politycznych czy danych biometrycznych. Przykład? Proszę bardzo.
Pani doktor? Pani pyta, czy pani doktor przyjmie panią dziś jeszcze.
A gdzie mieszka?
Na Piłsudskiego, dawnej Mickiewicza.
Jeżeli Twoja firma świadczy usługi opieki medycznej, no to powołanie joda będzie najprawdopodobniej obowiązkowe. Jak widzisz, kryteria z punktu drugiego i trzeciego są niestety nieostre. Dlatego bardzo ważne, żebyś przeprowadził czy przeprowadziła w swojej organizacji analizę obowiązku wyznaczenia inspektora ochrony danych. Jest to bardzo zalecane zarówno przez Urząd Ochrony Danych Osobowych U O D O, jak i Europejską Radę Ochrony Danych E R O D. I na dziewięćdziesiąt dziewięć procent zostanie to sprawdzone w trakcie kontroli U O D O. Pamiętaj też, że wraz ze zmianą stanu faktycznego, na przykład rozszerzenie Twojej, e, działalności Twojej organizacji, może się okazać, że analiza obowiązku wyznaczenia joda będzie musiała zostać wykonana ponownie, a jej wynik będzie tym razem zupełnie inny. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Wskazówek Zegarka.